Dzisiaj przyjrzymy się bardzo interesującemu tematowi, który ostatnio zyskał dużą popularność w internecie. Sprawdzimy coś naprawdę wyjątkowego. Stronę, która pozwala na zgarnięcie karty podarunkowej Netflix dosłownie w kilka minut. Od razu wiedziałem, że muszę to sprawdzić i podzielić się tym z wami, ale musicie wiedzieć, że moje priorytety to zawsze wasze bezpieczeństwo i wiarygodność prezentowanej strony. Dlatego właśnie powstał ten film, abyś to nie ty musiał sprawdzać. Ok, więc zaczynamy. Na pierwszy rzut oka wygląda to dość kusząco, ale nie spieszmy się z wydawaniem oceny. Przeanalizujmy, co mamy tutaj. Opis działania strony, opinie użytkowników i wszelkie inne informacje, które mogą pomóc nam zrozumieć, czy jest to legitne miejsce. Pamiętaj, strony bez szczegółowych opisów i informacji to najczęściej scam. Zobaczmy sobie statystyki strony. Jak widać, strona wysłała już wiele kart, ale warto się trochę pospieszyć, ponieważ z tego co widzę dosyć szybko schodzą. Ok, przejdźmy dalej. Poniżej znajdują się użytkownicy, którzy skorzystali ze strony. Jak widać, opinie o stronie są dosyć pozytywne. Ok, przejdźmy dalej. A tutaj mamy podstawowe informacje na temat strony. I to już chyba cała strona. Dobrze, przejdźmy do tego, po co tu jesteśmy. Kliknijmy w Przejdź do kart. Przejdź do zgarniacza kodów, aby wybrać swoją kartę. Aha, czyli teraz zostaliśmy przekierowani do przycisku, który ma nas przenieść do formularza. Ok, to klikamy. Jak widać, zostaliśmy przekierowani. Przekierowuje on nas do formularza, w którym będziemy wybierać naszą kartę. Jak widzimy, jest sobie tutaj formularz. W tym polu musimy podać nasz adres e-mail. To w sumie dosyć logiczne, muszą przecież wiedzieć, które konto korzysta ze strony. Ok, e-mail wpisany. To klikamy w kontynuuj. Ok, oto dane, które podaliśmy. A teraz wybieramy kartę, którą chcemy dostać za darmo. Wezmę kartę Netflix 1080p na 12 miesięcy, ponieważ i tak będę oglądał głównie na komputerze i telefonie, więc 4K nie jest mi potrzebne. Więc teraz tylko klikamy. Teraz nam ładuje. Wszystko już prawie gotowe. Spoko, i jak widać mamy do wyboru dwie weryfikacje. Pierwsza to szybka, druga to zwykła. Więc polecam najpierw skorzystać z szybkiej, a w przypadku problemów skorzystać ze zwykłej. Myślę jednak, że nikt nie powinien mieć z nią problemu, ponieważ krok po kroku pokażę, jak ją przejść za darmo. To klikamy teraz w weryfikuj za darmo. Darmowa weryfikacja. Wypełnij dwa zadania, aby się zweryfikować. Automatycznie po weryfikacji otrzymasz kod. OK, czyli mamy wykonać dwa zadania z tych dostępnych. To ja po prostu wykonam zadanie, w którym musimy pobrać, a następnie uruchomić przeglądarkę Opera GX. Bardzo łatwe zadanie, to ja je teraz zrobię.
Gotowe, zainstalowałem, a następnie uruchomiłem przeglądarkę. Ogólnie przyznam, że przeglądarka sama w sobie jest świetna i polecam z niej korzystać. Szczególnie gdy często korzystasz z internetu. Dlaczego? Po pierwsze, są lepiej zorganizowane karty, więc łatwiej będziesz mógł korzystać z niej na co dzień. Jest większa ochrona prywatności niż w innych przeglądarkach. Twoje dane są bezpieczne, brak reklam. Przeglądarka ma wbudowanego adblocka i jako wisienka na torcie, wbudowany i darmowy VPN. Naprawdę polecam. Ok, ukończyłem zadanie. To przejdźmy teraz do następnego zadania, w którym musimy założyć konto w serwisie do zarabiania na ankietach. Bardzo proste, szybkie i wygodne zadanie. Nie musisz korzystać z tej strony, wystarczy tylko, że założysz darmowe konto. Wypełniamy krótką ankietę, a następnie wpisujemy dane. Pamiętaj, aby po założeniu konta potwierdzić je w wiadomości otrzymanej na podany e-mail. Ok, klikamy dalej. Teraz po prostu uzupełniamy dane. Ok, i zapisujemy. Już wszystko gotowe. Założyliśmy konto, więc możemy wrócić do strony. Jak widać, ukończyłem wszystkie zadania. Ok, odświeżmy stronę. O, weryfikacja przeprowadzona pomyślnie. Twój kod podarunkowy Netflix 1080p na 12 miesięcy to. I poniżej mamy nasz kodzik. Skopiujmy go. Czyli wszystko przebiegło pomyślnie, otrzymaliśmy kod na 12 miesięcy Netflixa. Aby aktywować kod, należy przejść do strony poniżej. Ok, to klikamy. I jak widać, zostaliśmy przekierowani. Odbierz prezent. Czyli wklejamy teraz nasz wcześniej skopiowany kod i klikamy zrealizuj. Przechodzimy teraz captchę. W końcu się udało. To było chyba najtrudniejsze w tej całej weryfikacji. O, dodajesz nową kartę. Spoko. I jak widać, dodajemy kartę standardową na 12 miesięcy. No to teraz wpisujemy nasz adres e-mail. Ok, wpisany. Klikamy kontynuuj. Teraz konfigurujemy nasze konto. Czyli muszę stworzyć hasło. A teraz strona prosi nas o dodanie płatności, ale my nie musimy tego robić. Klikamy po prostu skip this step. A tutaj mamy podsumowanie. Jak widać, wszystko się zgadza. To po prostu rozpoczynamy nasze członkostwo.
Możemy dodać nasz numer telefonu, ale ja tego robić nie będę. Zaznaczamy urządzenia, na których będziemy oglądać seriale. To nie ma większego znaczenia. Wpisujemy nazwę naszego profilu. OK, wpisane, klikamy Next. A teraz zaznaczamy nasz język. Wybieramy seriale, które nam się podobają. Ja je teraz wybiorę. OK, klikamy dalej. I jak widać, wszystko się udało. Super. Mam nadzieję, że strona będzie istnieć jak najdłużej. To podstawa dla każdego, kto często ogląda seriale i filmy. Czyli przetestowane. Strona naprawdę działa. Co tu więcej powiedzieć? To oczywiście mój test. I na przykład za 3-4 lata ta strona może już działać w innej formie lub nie działać wcale. Więc potraktujcie ten film jako w jakiś sposób informację, niż jakiś obiektywny werdykt. Najlepiej samemu sprawdzić i przetestować. W szczególności, że sposób na ten moment jest całkowicie darmowy i nie wymaga posiadania 18 lat. Jeżeli chcesz, abym sprawdził inną stronę, proszę zostaw komentarz lub napisz na mój e-mail lub na Instagramie. Zwykle maile sprawdzam wieczorem, więc nie martw się, jeżeli od razu nie odpiszę. A jeżeli w jakikolwiek sposób uznałeś ten film za wartościowy, zostaw proszę łapkę w górę i suba. Ja Ci życzę wiele miesięcy z Netflixem i się żegnam. Cześć.